Kinetyczne meble, które nie utkną w tym samym miejscu. Praca przy biurku nie musi wiązać się tylko z siedzeniem. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Na wstępie chciałabym powiedzieć, że mam do zaprezentowania w dniu dzisiejszym biurko FlexiSpot, biurko elektryczne, kinetyczne mogę tak powiedzieć. Firma szczyci się właśnie swoim wykonaniem, stabilnością. Co do funkcji chciałabym tutaj opowiedzieć troszeczkę. Wysokość tego biurka minimalna to jest pięćdziesiąt osiem centymetrów, maksymalna do metr dwadzieścia trzy. Udźwig, jaki tutaj to biurko potrafi podnieść, przytrzymać, to jest sto dwadzieścia pięć kilogramów. Posiada również cztery pozycje tutaj, które możemy sobie zaprogramować. To jest taka pamięć, którą mam ustawioną. Ja mam akurat pod siebie zrobioną jedyneczkę. Czy jak usiądę tutaj, mogę Wam pokazać jeszcze tak szybciutko, żeby to nie było, że coś mówię tutaj źle. O, mam dopasowane pod siebie, czyli nie opadną mi tutaj na nogi. Dwójeczkę mam zrobioną troszeczkę wyżej, jakbym chciała sobie troszeczkę podwyższyć. I to są takie dwie funkcje. Dodatkowo ja mam ustawione, jest tutaj chłopek stojący, gdzie mam zrobione, bo to jest takie memory, że zapamiętywanie, mam zapamięty-, zapamiętane, że leci na maksa w górę, a tutaj mam na maksa w dół. Po prostu tak sobie ustawiłam. Oczywiście tą, to ustawienie może być według Was dopasowane. Nie musi tutaj absolutnie być y, tak, jak ja zrobiłam. Y, co do tego, mogę Wam jeszcze po-, aha, jeszcze właśnie, dlaczego ja mam tak zrobione w maksie w dół, bo ja nie chciałabym manualnie trzymać palca, żeby na przykład sobie z-, podwyższyć biurko lub tutaj ewentualnie zniżyć. Ja już mam to ustawione, e, i zapamiętane. To jest taka właśnie opcja. Do tego, e, tutaj ten wyświetlacz, który mam, jeszcze ma w sobie U S B.
U S B, czyli mogę sobie podłączyć co tam bym chciała. Ja akurat tutaj podłączam telefon, który mi się ładuje. E, także bardzo też przydatna funkcja na pewno. Do tego, e, jak już powiedziałam, e, wysokość jest dopasowana indywidualnie do e, swoich potrzeb. Jeśli ktoś ma ochotę sobie odprężyć się, stanąć troszeczkę, bo za długo w sie-, w siedzącej pozycji był, był, może również sobie podwyższyć, tak jak właśnie wspomniałam, również manualnie, nie trzeba tego tutaj, e, ustawiać. W tym czasie, jak kto tam woli, proszę bardzo. I możemy sobie troszeczkę popracować na stojąco. Tak, gdzie, tak gdzieś kręgosłup zawsze odpocznie. E, co jeszcze? Tutaj jeszcze mogę Wam szybciutko powiedzieć, że, e, posiada to biurko dwa silniki, co rzeczywiście przykuło moją uwagę ze względu na to, że jest bardzo stabilne. E, a czemu jest stabilne? Bo jest wykonane z nogi tego biurka, są wykonane z, em, ze stali węglowej. E, cały tutaj w sumie, cały ten szkielet, tak? Stelaż. E, sp-, możecie sobie spojrzeć, ponieważ tu od razu tak pokażę, kable nam się nie plączą, bo producent zrobił tutaj taki myk, że mamy wszystkie kable tutaj pochowane. E, co do nóg tych wyprofilowanych, jak powiedziałam, one dają tą stabilność, czyli mimo tego, że jest wysoko, to nie ma takiej, e, że tak się buja nam to biurko, czyli ta stabilność jest rzeczywiście, e, zachowana. E, co do, e, co do tutaj nóg, tak, e, i koloru, no to to już jest pod zamówienie indywidualne, ale to za chwileczkę Wam opowiem jeszcze. E, chciałabym jeszcze tutaj przekazać taką informację, że biurko jest bezpieczne. A dlaczego jest bezpieczne? Ponieważ jeśli bym, czy nawet dziecko by weszło tutaj, czy krzesło zostawię, nie wiem, z jakiejkolwiek strony, pokażę Wam tak. Troszeczkę podniosę do góry. Dobra. I zniżamy na dół. Oj, przepraszam, bo tutaj jest do pozycji mojej siedzącej. I zobaczcie, co się dzieje. I o tym właśnie mówię. Jest bezpieczne. Ono dotknęło krzesło, ale zaraz się automatycznie podwyższyło. Także tutaj jest świetna sprawa. E, tak samo jak na przykład ściągnę sobie laptopa. Do tego jeszcze też chwileczkę zniżę na sekundkę.
Teraz Wam podwyżę i sobie leci do góry, a ja kładę i wyczuwa tą e, ciężkość tego nowego przedmiotu, bo przedmioty różne macie na biurku oczywiście. Biurko jest tak skonstruowane, że e, mimo tego, co tam jest położone, ono jakby wylicza sobie wagę i działa normalnie sprawnie, ale jak ja coś dołożyłam teraz dodatkowego, no to ono automatycznie się zatrzymuje. Także naprawdę tutaj jest super ekstra sprawa. Co do kupna, kupno każdy indywidualnie dobiera pod siebie. Czyli jeśli chodzi tutaj o kolor blatu, my wybraliśmy akurat taki węgę, to jest taki właśnie drew, drewniany, tak. Co do, znaczy są różne kolory. Na stronie internetowej, e, oczywiście tutaj też będzie strona w w w kropka flexispot kropka p l. Możecie zajrzeć i sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. E, W opisie również to znajdziecie, także ja tam umieszczę dla Was. E, tak, co do koloru, no to już powiedziałam. E, szerokość blatu również możecie sobie indywidualnie dobrać. E, nie ma standardowych. I co do długości również. Ja tutaj mam e, dosyć długie biurko, sto osiemdziesiąt centymetrów, ale można dwumetrowe, jak i krótsze również. Także tutaj e, indywidualnie do koloru nóg również możemy tutaj sobie indywidualnie zamówić i dopasować pod siebie. Ja mam właśnie, mówię, z dwoma silnikami, można również z jednym. Wiadomo, że z jednym już nie będzie takie, jak tutaj to moje. Co jeszcze mogę powiedzieć? A, biurko przyjechało w dwóch, w dwóch paczkach. Bardzo łatwo, łatwe jest w montażu. Posiada siedem lat gwarancji i jest przede wszystkim w przystępnej cenie, ponieważ oglądałam już różne biurka właśnie kinetyczne, podnoszone, czy tam spuszczone na dół. No i cena jest konkurencyjna, także naprawdę zapraszam do polubienia, do oglądnięcia ich strony, do, do zobaczenia. Może Wam coś tutaj się przyda. Nie posiadają w swojej ofercie tylko biurek, są również różne inne meble. Są krzesła pod biurko, są również stoły konferencyjne i wiele różnych ciekawych biurowych rzeczy. Także proszę, zapraszam tam do tej strony. Oczywiście, jak już powiedziałam, link znajdziecie w opisie, a dla moich widzów jeszcze będzie promocja, kod rabatowy również będzie w opisie, znajdziecie go. To tak na tyle ode mnie. Ja po prostu jestem mega zadowolona i mam nadzieję, że tutaj mi się w przyszłości również przyda. Do zobaczenia, pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, trzymajcie się, pa!